W tym filmie pokażę Ci główne nowości, które przynosi aktualizacja Lightroom Classic do wersji dwanaście.
Please hang up and try again.
Cześć, ja nazywam się Paweł Słowik i jest mi niezmiernie miło, że oglądasz ten film. Dzisiaj chciałem Ci pokazać wszystkie główne nowości, które wnosi właśnie aktualizacja Lightroom Classic do wersji dwanaście, wersji, która została wydana w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ja dzisiaj rano otrzymałem tą aktualizację, troszkę się nią już pobawiłem, tą finalną aktualizacją i całkiem fajnie to wygląda, bardzo fajne są możliwości, zatem przejdźmy do modułu Develop, czyli wywołaj. Jak zapewne zauważyliście, panele, e, są zmienione. Panel edycji jest po lewej stronie, e, panel tu z presetami, z nawigatorem jest po stronie prawej. Tak, w najnowszej wersji właśnie taką macie opcję, żeby zamienić sobie te panele. Możecie też zamienić panele, e, w panelu biblioteka i do tego służy funkcja, która jest zaszyta w waszych preferencjach Lightrooma. Wchodzicie sobie w interfejs i w interfejsie możecie kliknąć zamień tylko grupy obróbki dla lewego i prawego kanału albo zamień grupy dla lewego i prawego kanału. To zmieni też, mm, właśnie te strony, module biblioteki. Jeśli zamienicie sobie te ustawienia, musicie zrestartować sobie Lightrooma. Ja sobie zrestartowałem Lightrooma, jak widzicie, panele wróciły na swoje naturalne miejsce w Lightroomie, ale ta zmiana jest dosyć fajna dla osób, które przenoszą się z innych programów, które właśnie panel edycji miały po lewej stronie, teraz będą mogły łatwiej przemieszczać się właśnie w programie, e, Lightroom Classic, będą łatwiej mogły się wdrożyć do tych narzędzi, bo będą one po tej stronie, gdzie naturalnie te osoby tych narzędzi szukały. Także bardzo, bardzo fajna zmiana. Następna zmiana będzie to zmiana już w panelu maskowanie i to będzie dosyć istotna, spora zmiana. Ja sobie wyzeruję na chwilkę to zdjęcie i zobaczcie, jeśli pierwszy raz wejdziecie, nie macie żadnych masek na zdjęciu w panel maskowanie, zobaczcie, macie nowe tutaj narzędzia. Mieliśmy już obiekt, mieliśmy niebo i było tło, ale do tego wszystkiego zostały dodane osoby, czyli możecie wybrać wszystkich ludzi, możecie też wybrać pojedyncze osoby i na te osoby wpływać. Zobaczcie, bardzo fajnie to działa. Klikacie sobie na przykład jakąś osobę, a to pozwala Wam na jeszcze więcej tutaj możliwości. Zobaczcie, macie tu możliwość wybrania całej osoby, możecie wybrać skórę tylko twarzy, skórę ciała, e, możecie wybrać same brwi, możecie usta wybrać i włosy. Takie tutaj, e, znalazł nam program, ale przełączmy się na inne tutaj zdjęcie. Zobaczcie, bardziej skomplikowane. Tutaj już po kliknięciu masek, ponieważ są jakieś inne maski, otwiera się standardowo panel. Teraz klikacie utwórz nową maskę, wybieracie sobie po prostu wybierz na przykład osoby Teraz Lightroom wykryje te osoby i zobaczcie, możemy każdą z tych osób wybrać bez żadnego problemu. Jeśli chcecie zmienić balans bieli tutaj na tej osobie, to po prostu ją wybieracie i od razu tworzy Wam się maska, na którą możecie wpływać. A jeśli wybierzecie na przykład w tym przypadku pana młodego, to zobaczcie, jest wykrywanie funkcji dodatkowych i mamy skórę twarzy, skórę ciała, brwi, mamy twardówkę, mamy tęczówkę i źrenicę. Jakbyście się zastanawiali, co to jest twardówka, ja też się zastanawiałem, jest to po prostu białko oka, także zaznaczacie sobie białko i możecie je wybielić. Macie tą tęczówkę, jak mówiłem, i źrenicę, macie usta, zęby, włosy, także możecie na te poszczególne części ciała działać. Możecie działać też na całe ciało bezpośrednio. Mega, mega fajna sprawa. Ja już widzę zastosowanie i już się bawiłem tym i testuję troszkę to na moich presetach na paczce The One, do której to będzie się świetnie spisywało, będzie pozwalało na jeszcze precyzyjniejszą i szybszą edycję właśnie portretów przy pomocy tej paczki, także mega fajny dodatek. Naprawdę zobaczcie, możecie jeszcze tutaj dodać dodatkowe osoby, jeśli chcecie. Możecie wpływać na dwie. Zobaczcie, kontynuuj. Teraz mamy zaznaczone te dwie osoby. Czyż to nie jest naprawdę mega fajna sprawa? Możecie dla drugiej osoby też osobną maskę utworzyć też. Naprawdę mega, mega sprawa. Klikamy utwórz maskę i zobaczcie, pięknie mamy utworzone maski dla tych dwóch osób. Mega. Po prostu totalnie odlot. Zobaczcie tu inne zdjęcie, na przykład takie zrobione na weselu, zaraz po przybyciu pary młodej. Zobaczcie, wybieramy sobie wybierz osoby. Ile osób nam się tu znajdzie, zobaczymy. Zobaczcie, naprawdę sporo osób nam tutaj odnalazło. Możemy na poszczególne tutaj osoby działać sobie. Naprawdę mega, mega fajna sprawa, że możemy jakąś tylko jedną osobę przyciemnić, troszkę rozjaśnić. Czasami właśnie jak robimy w takim miejscu na przykład zdjęcia, jedna osoba jest bardziej żółta, bo padło na nią jakieś światło od D J-a albo z jakiejś lampki i chcemy tylko na jedną osobę troszkę wpłynąć balansem bieli. To jest rewelacyjne rozwiązanie. Kolejną sprawą jest wybieranie obiektów na zdjęciu. Ja wrócę do poprzedniego zdjęcia. Zobaczcie, tutaj możemy oczywiście wybrać sobie różne no, osoby, możemy wybrać sobie obiekt, no ale wybierając obiekt zaznacza nam się ten główny obiekt zdjęcia, o jakim myśli tutaj Lightroom i to jest właśnie para młoda, bardzo fajnie, ale my nie chcieliśmy zaznaczać pary młodej. Chcielibyśmy zaznaczyć samochód. Jak to zrobić? Klikamy sobie tu nową opcję obiekty i teraz możemy albo malować pędzlem, albo zaznaczyć sobie dany obiekt. Ja sobie tak po prostu zaznaczę ten obiekt. Zobaczcie, utworzyła nam się maska tylko na samochód. Lightroom stara się przez sztuczną inteligencję znaleźć ten obiekt, wymyślić, co to jest za obiekt i go dodać. Teraz, żeby dodać cały samochód, potrzebny byłby nam tył. Klikamy sobie jeszcze raz dodaj, obiekty.
Też zaznaczamy sam tył i zobaczcie, cały samochód mamy już mega szybko zaznaczony. Jest to naprawdę rewelacyjna funkcja. Jeszcze w jedno miejsce, w którym ona by się mogła przydać, to będzie na przykład zdjęcie takie właśnie zrobione na przygotowaniach zdjęcie detali ślubnych. I tu jeśli byśmy chcieli działać na jakąś jedną część, czyli klikamy obiekty i na przykład chcemy na tą mm, zawieszkę do włosów, tą spinkę działać, klikamy, zaznaczamy spinkę i zobaczcie, mała część spinki została zaznaczona, bo tylko ten kwiat zaznaczyłem, ale zawsze możemy zaznaczyć więcej. Zobaczcie, klikamy jeszcze raz, obiekty, zaznaczamy całą tą spinkę i w ten sposób, zobaczcie, cała spinka jest zaznaczona. Otwórzmy jeszcze jeden obiekt, zaznaczamy sobie to całe pudełko ze wstążką. Zobaczcie, inteligentnie program wie, że nie zaznaczamy tutaj kwadratu, tylko jeden obiekt jakiś i on go wynajduje. I zobaczcie, maska dla tego obiektu została już szybciutko utworzona. Ja sobie te maski kasuję i to tak właśnie łatwo możemy wpływać tutaj nowym panelem maski na zdjęcia, tworząc nowe, niesamowite właśnie korekty lokalne. Kolejna sprawa też jest mega, mega fajna. Zobaczcie, przejdźmy na to zwykłe zdjęcie. I teraz ja bym chciał na tym zdjęciu usunąć tego łosia. Nie podoba mi się ten łoś. Chciałbym jednego łosia mieć na zdjęciu. Jak to zrobić? No, moglibyśmy wejść tutaj w te korekty, jak to zawsze robiliśmy, prawda? I w tym korygowaniu mieliśmy zawsze tu narzędzie e, skoryguj, no i było taki stamp tool, czyli właśnie stempel. No, stempel przenosi, jak pewnie wiecie, z jakiegoś miejsca w inne miejsce jakiś obiekt, na przykład to jabłko pojawi się tu, tak działa stempel, prawda? Ten healing, narzędzie takie usuwające jakieś plamki, działa bardzo fajnie, go można użyć też mega fajnie, zobaczcie, i ono też z jakiegoś punktu pobiera dane i usuwa. Ale teraz dodatkowo mamy takie narzędzie jak usuwanie właśnie z inteligentne, czyli uwzględnienie zawartości. Czyli usuwamy coś, ale program patrzy, co jest obok, dookoła i stara się to jakoś załatać. Klikacie sobie tu usuwanie z uwzględnieniem zawartości i teraz łatwo możecie grubszym pędzlem po tym łosiu sobie przejechać. Zaznaczamy całego łosia, nogi tutaj, tutaj jeszcze zaznaczymy, przejedziemy sobie tutaj troszkę po środku, po brzuszku, żeby nic nie zostało pominięte na pewno. Puszczamy. Zobaczcie, jest analizowanie i zostało to usunięte w lepszej albo większej formie, ale całkiem spoko to wyszło. Klikamy odśwież. Zobaczcie, i wtedy całkiem inaczej jest znajdowane to miejsce. Jeśli chcecie zmienić sobie miejsce na inne, ale nie takie przypadkowo, tutaj wybierane przez Lightroom, tylko na inne według siebie uważane, możecie wcisnąć przycisk Control albo Command na Macu, albo Control na Windows i wybrać sobie miejsce, z którego ma być pobierana zawartość do tej części tu. Możecie widzieć ten kawałek tutaj, trzymując sobie ten przycisk, wybrać na przykład coś takiego.
O, całkiem, całkiem fajnie to wygląda. Zobaczcie, bardzo łatwo usunęliśmy tego łosia. Zobaczmy sobie jeszcze na jednym zdjęciu, jak to działa. Całkiem fajnie. Tutaj teoretycznie moglibyśmy to usunąć po prostu tym narzędziem, które już było, skoryguj. Bardzo łatwo to powinno nam pójść. Zaraz to sprawdzimy. Zobaczcie, bierzemy sobie narzędzie, skoryguj. Zaznaczamy sobie tutaj naszą postać razem z cieniem. Plus, minus. Myślę, że jest spoko zaznaczone. Dobra, program nam proponuje jakieś miejsce. Możemy sobie tutaj, zobaczcie, przesunąć. No dobra, całkiem, całkiem można by powiedzieć fajnie, fajnie to wygląda, Paweł, nie? Okej, zapiszmy sobie to na V jeden, tą zmianę. Teraz sobie ją skasujmy i zobaczcie, to samo zrobimy właśnie z uwzględnieniem zawartości. Usuniemy sobie tak samo. Zaznaczamy sobie tutaj mojego syna. Chcemy się go pozbyć z tego zdjęcia. Byliśmy sami, piękny widok. Syna nie ma. Dobra, klikamy, aktualizowanie i zobaczcie, ja troszkę tu słabiej pomalowałem, ale ok, program nam to przeliczył. Klikam sobie odśwież i zobaczcie, jak to fajnie, naprawdę fajnie wygląda. Możemy sobie, pamiętajcie, przytrzymać Control albo Command na Macu i wybrać jakiś inny tutaj zakres. Możemy sobie na przykład z tej strony wybrać całość tego. Zobaczcie, jak świetnie to wygląda. Przypiszmy sobie to do V dwa i teraz w łatwy sposób, powiększając na przykład jeden do jednego, będziemy mogli się tu przełączyć. Skupmy się mniej więcej na tej części. Nie patrzmy na tą skazę tu, bo ja tu za mało namalowałem pędzlem. Zobaczcie, V jeden, czyli poprzednie narzędzie i nowe narzędzie. Ja tu naprawdę widzę sporą różnicę i w tym miejscu naprawdę dużo fajniej wygląda to nowe narzędzie. Dużo fajniej będzie można nim korygować pewne usuwanie obiektów, także myślę, że to jest bardzo fajny dodatek, który się na pewno rewelacyjnie spisze podczas właśnie większych jakichś usuwań pewnych obiektów ze zdjęć. Będzie to narzędzie, które będzie bardziej inteligentne. Jestem bardzo ciekawy, jak się będzie spisywało przy takiej masowej edycji właśnie zdjęć z reportaży. Zobaczymy. Jeśli interesujesz się fotografią i edycją zdjęć, to warto właśnie teraz kliknąć przycisk subskrybuj pod filmem, żeby nie przegapić kolejnych tych ciekawych filmów na moim kanale. Warto też kliknąć ten magiczny dzwoneczek, on będzie Was powiadamiał o nowych filmach na kanale. Warto też luknąć na moją stronę Słowik kropka e u łamane na presety, gdzie możecie znaleźć wszystkie moje narzędzia i presety, które właśnie stosuję do edycji, czy to zdjęć ślubnych, czy to zdjęć krajobrazowych, czy to zdjęć z chrztów i z sesji portretowych. Znajdziecie tam też fajną, darmową paczkę presetów New Horizons. Zapraszam na moją stronę Słowik kropka e u łamane na presety. Oprócz tych nowości, które już przedstawiłem Tobie w tym filmie, dodano kilka innych usprawnień, dodano nowe presety, dodano obsługę nowych obiektywów, nowych aparatów, poprawiono ileś tam błędów, także o jakichś tych mniej znaczących uaktualnieniach możesz sobie zerknąć na stronie Adobe. Link do tej strony zamieszczę pod filmem.
Wielkie dzięki, kochani, za obejrzenie tego filmu. Troszkę niespodziewanie tak dzisiaj ten film wyszedł, nie jak zawsze w soboty, ale wiecie, aktualizacja pojawiła się dzisiaj i chciałem, żebyście już teraz o tych najważniejszych nowościach wiedzieli, żebyście wiedzieli, jak się nimi już bawić, a przy kolejnych filmach pokażę Wam, jak przy kole-, właśnie wykorzystaniu tych nowych narzędzi, tych nowych rozszerzonych możliwości masek, jak edytuję zdjęcia. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tych aktualizacjach i która z nich najbardziej uważacie, że będzie pomocna dla Was, wiecie, w Waszej edycji zdjęć. Dzięki wielkie za oglądanie. Cześć!